Będzie dużo punktów. Dziś będzie dużo punktów. Dobra, więc negatywne, natrętne myśli. Jak się ich pozbyć? Jak z nimi żyć? Ale przede wszystkim dlaczego te myśli są? Więc w tym filmie nie będę skupiał się na tym, jak sobie z nimi poradzić, chociaż to też będzie. Bardziej będę przedstawiał powody, czyli dlaczego te myśli się w nas po prostu pojawiają, uskuteczniają i to trwa. Będzie sporo punktów, bo będzie... Wezmę sobie karteczkę, bo mam na kartce tutaj to. Otoczenie, własne decyzje, przyzwyczajenie, religia, wiara w myśli, wiarygodność, potwierdzenie u innych. Okej. Więc to już Ci oczywiście może coś mówić, ale dogłębnie zbadamy ten temat w tym filmie. Więc zapraszam Cię na sam początek do opisu, tam są różne linki, zobacz sobie, co tam jest, zapoznaj się z treścią opisu. Przede wszystkim zobacz sobie link prowadzący Cię do zapisu na sesję. Poczytaj sobie tam o tych sesjach, jak to wygląda, o co w nich chodzi. Jeżeli masz jakieś pytania, zapraszam Cię bardzo gorąco do zadawania tych pytań na maila. Możesz oczywiście również pisać komentarze pod tym filmem. Dobrze, lecimy z treścią filmu, więc dlaczego ludzie mają negatywne, natrętne myśli? Takie pytanie i przejdziemy teraz przez różne perspektywy tego wszystkiego i myślę, że będzie się to jakoś ze sobą synchronizować. Więc pierwsza rzecz, otoczenie, to jest takie całkiem proste, oczywiste. Otoczenie, tak? Telewizja, włączasz i są tam różne negatywne informacje, negatywne wiadomości. Wow, <laughs> przepraszam. Mówi się, że wiesz, no w gazetach, czy tam w radiu, czy w telewizji są negatywne wiadomości, bo ludzie chcą negatywnych wiadomości, bo chcą, żeby się coś działo i dlatego są takie wiadomości. Co ty nie wiesz? Bo ludzie tego chcą, bo co? Bo radosne wiadomości by się nie sprzedawały. Tak się mówi. Więc cóż. Ja może nie będę tego rozwijał, może zostawię to tak jak jest i tu już sam możesz się zastanowić. Tak się mówi, tak? Takie informacje, takie wiadomości są puszczane, są tworzone.
No i świat przez to wygląda tak, jak wygląda, tak? Że wszyscy ludzie są skupieni właśnie na tym negatywnym generalnie myśleniu. Więc otoczenie, inni ludzie też wpływają negatywnie swoim zachowaniem, o czym też będziemy dokładniej mówić później. Jednak to, co jest ważne, żeby zrozumieć w tym punkcie, w tym momencie tego filmu, to coś takiego, że jeżeli ktoś się zastanawia, kurczę, dlaczego ja mam negatywne myśli, to jedna z odpowiedzi przynajmniej brzmi: otoczenie powoduje u ciebie takie myśli. Otoczenie. Czyli patrz, jest twoja głowa, jesteś ty. W głowie są myśli i te myśli są negatywne. Nie chcesz ich. I zastanawiasz się, dlaczego ja je mam. Mam je tu, bo one są tu. Czyli one są na zewnątrz i dlatego przenikają one jakby do wewnątrz, do twojej głowy. I ty tutaj się zastanawiasz nad swoim życiem w negatywny sposób, ponieważ to, co jest poza tobą, wpłynęło na ciebie. Czyli to, co ma miejsce, to ma miejsce coś takiego, że nie ty jesteś właścicielem tych myśli. One nie należą do ciebie, tylko należą do otoczenia, czyli do innych miejsc na zewnątrz, z których te myśli wziąłeś, zaczerpnąłeś, skopiowałeś, zabrałeś. To jest całkiem istotne, żeby sobie uświadomić, <clears throat> że to otoczenie, które jest, wpływa na ciebie. Czyli ważne jest uświadomienie sobie głębiej kontaktu między tobą a otoczeniem, że ten kontakt jakiś jest, jest jakaś relacja i skoro jest jakaś relacja, jest jakiś kontakt, to tak samo jak otoczenie wpływa na ciebie, tak samo ty wpływasz na otoczenie. I teraz łatwo jest doprowadzić do sytuacji, w której otoczenie wpływa na ciebie, a ciężej jest doprowadzić do sytuacji, w której ty wpływasz na otoczenie, wywierasz wpływ, tak jak otoczenie na tobie, ponieważ otoczenia jest więcej niż ciebie. Ty jesteś jeden sam, jedna jednostka, a otoczenie jest gigantyczne. Tak? Wiadomości, ludzi jest mnóstwo, jakichś negatywnych rzeczy jest bardzo dużo wokół. Dlatego my mamy tak trudne zadanie, bo jesteśmy pojedynczymi osobami, pojedynczymi jednostkami, jeżeli jednostka może być pojedyncza. <laughs> Okej, więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o otoczenie. Drugi etap, własne decyzje, czyli patrz, masz w głowie negatywne myśli nie tylko ponieważ negatywne otoczenie je w tobie zakodowało, ale masz w głowie negatywne myśli, ponieważ podejmujesz decyzję o tym, aby je mieć, mimo że jest to decyzja przez ciebie niepożądana i nieświadomie podejmowana, podświadomie podejmowana. Ponieważ sytuacja wygląda tak, że Za każdym razem, kiedy w twojej głowie pojawia się myśl, to ty zadecydowałeś o niej, że ona się pojawiła. I teraz te decyzje bardzo często są oczywiście, tak jak wspomniałem, nieuświadomione, podświadomie podejmowane przez ciebie. Dlatego tak trudno jest się z nich wydostać, bo po prostu my nie mamy do końca świadomości, że je podejmujemy. I dlatego właśnie to jest trudne zadanie, żeby odzyskać kontrolę nad swoją decyzyjnością, czyli to jest coś takiego, że tak jakby twoja decyzyjność poszła spać i też trzeba ją obudzić i to wybudzanie trwa <laughs> czas. Wybudzanie po prostu trwa. Nie da się tak po prostu obudzić i już wszystkie decyzje podejmujesz świadomie. Nie, to jest tak zbudowane, że to trzeba się dokopywać do tego i po prostu przebudzać, czasowo, stopniowo przebudzać. Więc to, co chciałem Ci uświadomić w tym momencie głębiej, to po prostu skupienie się na tym, że to, co jest w Twojej głowie, jest spowodowane przez Ciebie. Bo za każdym razem, kiedy w Twojej głowie jest negatywna myśl, to Ty zignorowałeś podjęcie innej decyzji niż utworzenie negatywnej myśli. Czyli Ty w dużej mierze ignorujesz to, co chcesz robić naprawdę. Ignorujesz myśli pozytywne, ignorujesz tworzenie myśli, które chcesz tworzyć. I teraz oczywiście, że w moich filmach można powiedzieć, że jest momentami trochę powtarzalności, że ja mówię coś, co już mówiłem, albo powtarzam coś w koło Macieju. Tak, jak najbardziej. Dlaczego? Ważna rzecz. W moich filmach nie chodzi o powiedzenie ci czegoś, że o patrz, dlatego masz negatywne myśli, no to pa. Nie, w moich filmach nie chodzi tylko o przekazanie informacji, chociaż w jakimś sensie tak, ale w moich filmach chodzi o budowanie świadomości, a to jest proces. Tutaj nie chodzi o to, że ja powiem jedno zdanie raz i ty już to wiesz. Ty nic nie wiesz po powiedzeniu jednego zdania, bo to trzeba mówić bardzo długo i proces nauki trwa całe życie. I ty musisz tysiące razy słyszeć dokładnie to samo zdanie, tak samo jak tysiące razy słyszałeś dokładnie to samo w szkole, gdy byłeś mały i twój umysł był niszczony. Więc jeżeli jest ktoś, kto myśli, że ja na przykład za bardzo powtarzam coś, jakieś zdania, Te same, <laughs> to nie chodzi o to, że ja za bardzo powtarzam. Ja za bardzo powtarzam specjalnie, ponieważ to na tym polega proces nauki świadomości i rozwoju świadomości, aby powtarzać różne czynności, różne rzeczy. Budowanie świadomości to jest powtarzalność, to nie jest jednorazowe wydarzenie. Istotą budowy świadomości i osiągania sukcesu w życiu jest powtarzanie konkretnych rzeczy, a nie cały czas zdobywanie nowej wiedzy. To jest tak samo klątwa wiedzy, gdzie ludzie cały czas się dowiadują czegoś nowego, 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 nowego. Nie ma to żadnego sensu. I to zdobywanie nowej wiedzy jest ukrytym kontynuowaniem problemu i ukrytym też takim tuszowaniem rozwiązywania problemu. Kiedy zdobywasz nową wiedzę, to nie rozwiązujesz problemu, tylko tuszujesz jego rozwiązywanie, ponieważ zdobywanie nowej wiedzy to nie rozwiązywanie problemu, bo rozwiązywanie problemu to podejmowanie akcji, działań, czynności, które powodują rozwiązanie problemu, a nie zdobywanie nowej wiedzy. Wiedza to jest coś, co ty masz wdrożyć, ty masz coś z tym zrobić, a nie zdobywać nową wiedzę, ale myślę, że o tym wiesz. Przyzwyczajenie, czyli kolejny etap polega na tym, że po prostu ludzie są przyzwyczajeni do myśli, które mają i dlatego je mają. Czyli jesteś przyzwyczajony i dlatego to robisz. Czyli też to jest taki element, że ty świadomie nie ignorujesz, tylko właśnie ignorujesz podświadomie, a nieświadomie, czyli jesteś przyzwyczajony i dlatego taka sytuacja ma miejsce, bo ty już się przyzwyczaiłeś, no kurczę, no przyzwyczaiłem się, to co ja mam poradzić? Jestem przyzwyczajony, no rozumiem, że nie wolno i tak dalej i powinienem tego nie ignorować, tylko świadomie podejmować decyzje i podchodzić do tego z głową. No ale ja już się przyzwyczaiłem, co mam poradzić, no nie? Takie coś jest, takie myśli są, takie nastawienie jest, że już się przyzwyczaiłeś. I oczywiście to jest zrozumiałe, że to jest pewnego rodzaju problem, ale musimy walczyć z tym przyzwyczajeniem jak najbardziej i starać się zmieniać to przyzwyczajenie po prostu. Więc to jest też ważna rzecz, żebyś pamiętał, że po prostu negatywne myśli, które się pojawiają w twojej głowie, to staraj sobie uświadomić, że okej, to się dzieje tu nie dlatego, bo to jest prawda, czyli że te negatywne myśli są prawdziwe, do czego jeszcze zaraz dojdziemy, tylko te negatywne myśli się pojawiają, ponieważ ja jestem przyzwyczajony do tworzenia takich myśli. Czyli to nie jest tak, że jest rzeczywisty powód, który wywołuje tą myśl, jakiś w świecie zewnętrznym, czy też jakiś rzeczywisty cel tych negatywnych myśli i dlatego one się pojawiają, tylko ty po prostu jesteś przyzwyczajony, to jest już nawykowe, się dzieje bezsensownie, samoistnie, no nie? Tak jakbym, nie wiem, ja na przykład cały czas Nie mam pojęcia. Chodził po mieście z ręką w górze i cały czas tak wychodzę, wychodzę, wychodzę na miasto ręką w górze i w końcu już się nie zastanawiam i to jest oczywiste dla mnie, że idę w ten sposób, no nie? Bezsens, <laughs> całkowity bezsens. To nie ma sensu, no nie? I teraz oczywiście osobną rzeczą jest w ogóle, i to jest na osobny film w ogóle, że chodzenie z ręką w górze to może być ćwiczenie na pewność siebie, ale w temacie przyzwyczajeń to chodzi o to, że w momencie, kiedy ty powtarzasz coś, to w pewnym momencie już nie podejmujesz świadomie do końca nawet decyzji o robieniu tego, no nie? Tylko po prostu to robisz. Okej, więc tak to wygląda, jeśli chodzi o przyzwyczajenie. Pamiętaj, że takie coś jest też, jest to bardzo silne i przyzwyczajenie oznacza, że decyzja o myśli nie jest świadoma. Okej? Ważne, żeby to wiedzieć, bo jak to wiesz, jak to rozumiesz, że decyzja o negatywnej myśli nie jest świadoma, to dopiero wtedy możesz sprawić, aby ona znikła. Bo jeżeli nie wiesz czegoś, to nie możesz tego rozwiązać, tego problemu. Jeżeli nie wiesz o problemie, to go nie rozwiążesz. Czyli najpierw musisz się dowiedzieć o tym, że ta myśl pojawia się w sposób nieświadomy w twojej głowie, a nie, że ty, bo ludzie myślą, że świadomie myślą o czymś i że to jest ważne, żeby myśleć o tym czymś teraz. Nie, to nie jest ważne i to nie jest przez ciebie świadomie przeprowadzane. To się pojawiło nieświadomie, a później ty wpadasz w ten wir i wierzysz, że to jest prawda i że warto o tym myśleć dalej. Do tego jeszcze przejdziemy zaraz. Czyli to jest ważne, żebyś wiedział, że po prostu to się pojawia bezwiednie, bez twojej wiedzy i później ty wpadasz w wir. Trzeba się uświadomić w tym wirze, okej, wow, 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 to jest wir, wychodzę, tak, z wiru i staram się utrzymać w świadomości, w przebudzeniu. I później oczywiście znowu wpadasz w wir i znowu wychodzisz i tak w kółko, no nie? Okej, religia. O co mi chodzi? Nie chodzi mi tutaj o religie jakieś chrześcijańskie czy coś takiego, tylko chodzi mi o religię w znaczeniu, że negatywne myśli to religia. Zaraz ci to wytłumaczę. Okej. Okej. Więc <laughs> ludzie chodzą do kościoła na przykład, albo tam wierzą w określoną jakąś religię, praktykują jakąś określoną religię. Czyli chodzi tu o to, że te osoby wierzą w coś. I tak samo myśli, które są w twojej głowie, to religia, czyli ty wierzysz w te myśli, wierzysz w to, co one ze sobą niosą, wierzysz w ich przekaz. I dlatego te myśli w tobie są, bo ty wierzysz, że One pojawiają się z określonych powodów jakichś tam, nie? I tyle, i dlatego one są. I teraz ty po prostu wierzysz też w to, że te myśli w ogóle są. Czyli ty jakby wierzysz, że te myśli są tobą. Bo w jakimś sensie to, że w twojej głowie pojawiają się myśli, to nie oznacza, że ta myśl to jest coś istniejącego rzeczywiście. To jest bardzo ciekawe, nie? Że po prostu myśl, która się pojawia w tobie, ty w nią wierzysz, ale jej nie ma. Jej nie ma. Gdzie ona jest? Nie ma jej. Jestem ja. Jest aparat. Jest ściana za mną. Te rzeczy są. Jestem ja. Ja jestem świadomością. To też jest prawda i to jest. Ale myśl, która się pojawia, w jakimś subiektywnym znaczeniu ona się pojawia. Ale czy z punktu widzenia obserwatora ta myśl istnieje? Nie. Ta myśl nie istnieje nawet. Z punktu widzenia innej osoby niż ty, to wszystkie twoje myśli nie istnieją. Nie można w żaden sposób ich doświadczyć, ani nawet udowodnić ich istnienia, bo nie można ich dotknąć, zmierzyć, ani nic z nimi zrobić. Więc negatywne myśli to wiara. My wierzymy, że te myśli rzeczywiście istnieją, że rzeczywiście pojawiła się jakaś myśl. <clears throat> Więc to, co trzeba zrobić, to po prostu zrobić coś takiego, że pojawia się w tobie myśl jakaś, uświadamiasz sobie, okej, że to jest ta myśl negatywna, której ja nie chcę i wracasz do teraźniejszości, do tego, co jest, no nie? A jak się pojawia jakaś kolejna myśl, to ty wiesz, że okej, to nie jestem ja, to jest wytwór, różnie można powiedzieć, otoczenia, powiedzmy, bo w dużej mierze też, no, to wszystko, czego my się nauczyliśmy, jakby no pochodzi z otoczenia, bo od najmłodszych lat nabywamy różnego rodzaju cech z otoczenia, przejmujemy z otoczenia te cechy, więc tak, to jest też ważny element świadomości na temat przyczyny istnienia myśli, bo w nie wierzysz i dlatego są w twojej głowie. Tak to wygląda. Kolejny etap to będzie wiarygodność. Fear, strach. Fałszywe dowody, które wydają się być prawdziwe. Fear evidence appearing real. Jakoś tak to jest. Czyli strach to fałszywy, czyli nieistniejący dowód na to, że Że strach jest prawdziwy, a tak naprawdę nie jest, ale wydaje się, że jest. Czyli myśli, które się pojawiają w twojej głowie, już o tym wspominałem troszkę w tym filmie, wydają się być wiarygodne, wydają się być prawdziwe. Znaczy wydaje się, że to, o czym one są, treść tych myśli, te ich powody, te ich cele, że na przykład myślisz, że coś tam cię czeka, o kurczę, jak zrobisz to, to wtedy stanie się to i masz przesrane i się tego boisz, albo że o, coś tam się złego stanie. Ludzie często boją się tego, co nadejdzie w przyszłości. I teraz to, co ma niby nadejść, wydaje się bardzo wydaje się wiarygodne. Wydaje się to, że to ma sens, że no tak, to ma duży sens. Jeżeli będzie się działo tak, jak jest teraz, to to się może wydarzyć. To ma dla ciebie duży sens i ty dlatego myślisz, że no to może się rzeczywiście stać. Czyli chodzi o to, że te myśli twoje rzeczywiście wydają się prawdziwe. Tak jak strach, no nie? Że my się boimy czegoś zrobić, bo wydaje nam się, że coś się tam złego stanie i to ma duży sens. Jest to bardzo wiarygodne, że rzeczywiście to się może stać. Więc problem polega właśnie na tej wiarygodności, tak, że to wygląda, jakby była prawda i teraz ty myślisz, że to jest prawda bez kwestionowania tego, bez bardziej uświadomienia sobie, że to nie jest prawda. Bo czasami kwestionowanie to już może być dobra droga dojścia do prawdy, że ta myśl jest fałszywa i że to nie ma sensu i że nie ma się co obawiać tego, co tam niby może się wydarzyć. Ale ta myśl się pojawia, my wierzymy, że to, kurczę, ma duży sens, bo rzeczywiście takie to się wydaje być, jest to wiarygodne. I wtedy my powinniśmy zastanowić się nad tym, że to tak naprawdę nie istnieje. Że nam się to wydaje wiarygodne. Nam się to wydaje, że to ma sens, ale wszystko można usprawiedliwić. Czyli tak samo osoby jakieś, z którymi ty się nie zgadzasz w czymś i wiesz, że te osoby nie mają racji, to te osoby są święcie przekonane, że mają rację. Ponieważ każdy może mieć rację, czyli wszystko może mieć jakiś sens. I tak samo te myśli mają ten sens, są wiarygodne, ale niekoniecznie muszą być prawdziwe, bo tak jak tamta osoba, która ty wiesz, że się myli, a jednak ona jest święcie przekonana, że ma rację. Ja tak samo, dajmy na to, nienawidziłem takiego aktora Erika Robertsa, to znaczy jak go widziałem w filmie, to o Boże, on teraz zniszczy cały film. Pamiętam film Podróż oglądałem z Rutgerem Hauerem, bo jestem wielkim fanem Rutgera Hauera, tam grał Eric Roberts w jednej z głównych ról, ja myślałem, kurczę, tylko nie ten aktor, on zepsuje cały film. I ogólnie obejrzałem film i tak uważałem, ten aktor zepsuł cały ten film. Nienawidziłem go.
Po latach obejrzałem film Mafijne rozgrywki z Michaelem Madsenem i to jest bardzo słaby film, ale Eric Roberts w mojej ocenie był tam genialny. I ja wtedy uświadomiłem sobie, kurczę, ten gość jest genialny, to jest genialny aktor. Minęło kilka lat i ja zmieniłem zdanie o 180 stopni. Całkowicie zmieniłem zdanie. I ostatnia rzecz na koniec, potwierdzanie u innych, czyli to jest króciutko, już powiem na sam koniec. Inne osoby potwierdzają te wszystkie negatywne rzeczy, o których mówisz, myślisz. Kiedy ty mówisz jakieś negatywne rzeczy, kurczę, że tu jest to, że to się tamto stało, tego nie lubię, to jest złe, to jest głupie, to te inne osoby, no tak, tak, masz rację, to jest głupie, to jest złe. Czyli jest to potwierdzanie, które jest fałszywym potwierdzaniem, że masz rację. Fałszywe, bo ludzie często zgadzają się z tym, co słyszą, więc jak nieważne co powiesz, ludzie się będą i tak z tobą zgadzać. Często tak jest. Więc pamiętaj, że potwierdzanie u innych to też jest element odpowiedzialny za to, że ty masz w ogóle te myśli, bo to potwierdzanie zwiększa ilość tych myśli, więc uważaj, co mówisz i też patrz, co inne osoby mówią, gdzie jest to potwierdzanie negatywne, bezsensowne. Zwracaj na to uwagę. Mam nadzieję, że to było pomocne. Dziękuję Ci bardzo. Do zobaczenia! W kolejnym filmie oczywiście i zapraszam Cię do opisu, zapisz się na sesję. Do zobaczenia.